Ja jestem anioł w śnie.
Dzisiaj przygotujemy z tej części dyni risotto z dynią, a z tej części dyni dynię w karmelu z sokiem pomarańczowym na deser. Kurczę, chyba nie dam rady tej dyni pokroić. Janusz! Jednak krojenie dyni to jest męskie zajęcie.
Jestem, jestem, jestem.
Tak, taka dojrzała.
Dobra. I teraz ją naprawdę kroimy. Nie wkupiamy się. Właśnie zastanawiam się, kiedy ktoś wyprodukuje dynię w kostkach. Gotową dynię już pokrojoną w kostkach. To byłby duży skrót. Okej. Zeszkliłam ryż do risotto na oliwie i przełożyłam tutaj do garnka. Podlałam białym winem i oczywiście pamiętajmy o tym, że risotto trzeba przez cały czas mieszać. Podczas gdy wino się zredukowało, to dodałam pół kostki masła do takiej ilości risotto. No i oczywiście mieszamy przez cały czas. Najlepsza konsystencja dla risotto to jest właśnie taka półpłynna i dlatego powinniśmy mieć zawsze pod ręką bulion albo białe wino. Podsmażoną dynię przekładam do ryżu. Dodajemy oczywiście do smaku parmezanu już jeszcze w garnku, a część już na samym końcu na talerzu, ale w garnku też musi być dodany parmezan.
Dynia lekko twardawa jest jeszcze, ale dynia ona sobie dojdzie w ryżu.
Jeszcze się nie zdarzyło, żeby dynia nie doszła. Pietruszki?
O, jak jest, to pewnie.
No pewnie, i to ile?
Voila.
Poza końcem
Deser to jest męskie zajęcie i mężczyzna tutaj na maśle z cukrem zeszklił dynię.
No i potraktował to whisky, czyli po prostu flambirował dynię. Na koniec dynia została podlana sokiem pomarańczowym. Naturalnie najsmaczniejszy jest świeżo wyciśnięty prosto ze świeżego owocu.
Tak jest.
W ten sposób potraktowaną dynię gotujemy tak długo, aż powstanie słodki syrop. Tak potraktowaną dynię, bardzo porządnie potraktowaną, możemy przyprawić goździkami albo cynamonem, albo i goździkami i cynamonem i podajemy naturalnie z gałką waniliowych lodów. Najlepsza opcja to jest taka, kiedy mężczyzna gotuje, a kobieta próbuje. Więc ja niestety, ale muszę spróbować. Okej, bardzo gorące. Pyszne.
No dobra, bierzcie kieliszki i do dzieła.
Jest pyszne, jest pyszne nawet bez lodów. Dobra. Czyli tak, z naszej pierwszej części dyni powstała ta potrawa, risotto z dynią i z parmezanem. A z tej części dyni powstał ten wspaniały deser, który powinien być jeszcze doprawiony gałką waniliowych lodów. Ale ponieważ my jesteśmy fit, to dolałam gęstego sosu balsamico i też jest pyszny.
Ja jestem anioł w śnie, ja światła końcem.